Say,
Mówili wtedy, nie używam serwisów społecznościowych.
And I would say, okay, you know, you will be.
A ja mówiłem, dobra, ale będziesz.
And then they would say, they would say, no, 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 no.
Wtedy mówili, nie, nie, nie.
I value my real life interactions.
Cenię sobie prawdziwe interakcje.
I value the moment.
Cenię sobie prawdziwą obecność i intymność.
I value presence, and I value intimacy. And I would say, well, you're a conscientious objector.
Wtedy ja mówiłem, dobra, na razie się opierasz.
That's okay. You don't have to participate.
Nie musisz od razu brać udziału, ale w końcu cię dorwiemy.
You know, we'll get you eventually. <clears throat> and, and, and like, I don't know if I really understood the consequences of what I was saying.
I nie wiem, czy zdawałem sobie sprawę z konsekwencji rzeczy, o których mówiłem.
<laughs> Because it, the, un, the unintended consequences of, of, of a, of a network when it grows to a billion or two billion people, and it, it, it literally changes your relationship with society, with each other, with, you know, it, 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 it probably interferes with productivity in weird ways.
Nieprzewidzianych konsekwencji, kiedy to sieć rozrośnie się do miliarda lub dwóch miliardów użytkowników. To dosłownie zmienia relacje ludzi w społeczeństwie między sobą, z innymi ludźmi. Prawdopodobnie wpływa to w jakiś dziwny sposób na produktywność.
It, God only knows what it's doing to, to our children's brains.
Bóg jeden wie, co to robi z mózgami naszych dzieci.
You know, if the, if the thought process that went into building these applications, Facebook being the first of them, to really understand it, that thought process was all about how can we consume as much of your time and conscious attention as possible.
Głównym zamysłem przy kreowaniu takich aplikacji, i Facebook jest jedną z pierwszych, było, jak możemy skonsumować najwięcej Twojego czasu i Twojej świadomej uwagi, jak to tylko możliwe.
And that means that we need to sort of give you a little dopamine hit every once in a while, um, because someone liked or commented on your photo or post or whatever.
To oznacza, że co jakiś czas musimy dać Ci mały zastrzyk dopaminy, bo ktoś zalajkował, skomentował Twoje foto albo post, a to znaczy, że dorzucisz coś jeszcze więcej od siebie.
And that's gonna get you to contribute more content, and that's gonna get you, you know, more likes and comments.
Da Ci to jeszcze więcej lajków, więcej komentarzy i wpadniesz w pętlę chęci zdobycia społecznej aprobaty.
It's a, it's a val-, it's a social validation feedback loop. I mean, it's exactly the kind of thing that a, that a hacker like myself would come up with, because you're exploiting a vulnerability in, in human psychology.
To dokładnie coś, co haker jak ja mógłby wymyślić, bo wykorzystujemy tutaj słabości ludzkiej psychiki. Warto powtórzyć, Facebook wpędza ludzi w pętlę chęci zdobycia społecznej aprobaty, bazującej na dopaminie.
He's saying Facebook puts people in a social validation feedback loop, a dopamine-driven social validation feedback loop. It has a reaction with people's brains that changes the way that they interact.
Wpływa to na ludzki mózg i zmienia to sposób interakcji międzyludzkiej.
Not only that, but he went on to say they did it consciously.
Nie tylko to, ale przyznał jeszcze, że zrobili to świadomie.
And I just, I, th- I think that we, you know, we, the inventors, creators, you know, and it's, it's me, it's Mark, it's the, you know, Kevin Systrom at Instagram, it's all of these people, um, understood this consciously, and we did it anyway.
Myślę, że twórcy, czy ja, czy Mark, czy Kevin Systrom z Instagrama, my to rozumieliśmy świadomie, a i tak to zrobiliśmy. Zgadza się.
That's right. They knew they were doing this to people, and they did it anyways.
Wiedzieli, że robią to ludziom, a i tak to zrobili.
And he's just telling everyone.
I obwieszcza to wszystkim.
I guess maybe he's assuaging his guilt.
Może chce wyzbyć się winy.
I don't know.
Nie wiem, ale zrobili to ludziom celowo.
But they did this to people on purpose.
Kilka tygodni po oświadczeniu Parkera, ten koleś, którego imienia nie potrafię wymówić, Chamath Palihapitiya,
A few weeks after Parker made his statement, you have this guy, whose name I'm probably gonna butcher, unfortunately, Chamath Palihapitiya? Does that sound right? Palihapitiya.
pracował w Facebooku od dwa tysiące piątego do dwa tysiące jedenastego jako wiceprezydent do spraw pozyskiwania klientów.
He worked on Facebook from two thousand five to two thousand eleven and ended up with the title Vice President of User Growth.
Po oświadczeniu Parkera dorzucił drugie tyle, mówiąc:
And he came out after Sean Parker came out, and he doubled down on what Parker said, Quote,
Myślę, że stworzyliśmy narzędzie, które rozrywa na strzępy społeczne struktury.
Society works.
Czuję wielką winę.
Um,
Myślę, że wszyscy wiedzieliśmy gdzieś w podświadomości. Mimo że myśleliśmy, że to wszystko nie będzie miało żadnych ujemnych konsekwencji, gdzieś w podświadomości głęboko wiedzieliśmy, że coś złego się stanie. Ale nie planowaliśmy tego tak do końca. Znajdujemy się teraz w punkcie, gdzie myślę, że stworzyliśmy narzędzie, które rozrywa na strzępy społeczne struktury. Tak wygląda obecna sytuacja. Krótkotrwałe i bazujące na zastrzykach dopaminy chęci zdobycia społecznego odzewu niszczą sposób, w jaki funkcjonuje społeczeństwo. To nie jest tylko problem Ameryki, ale to jest problem na globalną skalę. To nie jest tylko krótka odskocznia. W tym cały sęk. Ludzie myślą, że to tylko sposób na spędzenie wolnego czasu, ale tak nie jest. Według mnie obecnie jesteśmy w bardzo złej sytuacji. Niszczy to podstawowe zasady i sposób, w jaki ludzie zachowują się względem siebie. Próbowaliście kiedyś rozmawiać z kimś, kto siedzi na Facebooku albo Twitterze? Nie da się. To tak, jakby tej osoby tam nie było. Fizycznie tam są, widzisz ich, ale mentalnie są daleko stąd. I robi się coraz gorzej. To tak, jakby ludzie znikali. I nie mam na to dobrego rozwiązania. Moje rozwiązanie jest takie, że po prostu od lat nie używam tych narzędzi. Na Facebooku opublikowałem coś dwa razy w ciągu siedmiu lat. Może trzy albo pięć. Na pewno mniej niż dziesięć. To dziwne, ale chyba od samego początku nie chciałem dać się zaprogramować. Ale każdy z nas musi sam do tego dojść. Co zamierzasz z tym zrobić? Nie zdajecie sobie z tego sprawy, ale wasze zachowanie jest programowane. Czyli to już drugi przedstawiciel Facebooka z wyższej półki, który mówi, że Facebook ma za zadanie programować ludzi. Musisz zdecydować, na ile z tego zrezygnujesz i zyskasz intelektualną niezależność. I nie myśl sobie, że ty jesteś jakimś tam geniuszem i to na pewno nie dotyczy ciebie. Ty pewnie utknąłeś w tym najgłębiej. Całe twoje życie jest na tym portalu. Spójrzcie na jego twarz. Ci ludzie śmieją się, jakby to był jakiś żart. Ale on nie żartuje, tylko mówi poważnie. Mówił poważnie cały czas, a ludzie z publiczności reagowali tylko jak ha ha ha, Facebook. Kompletnie nie chwytają tego, co chcę im powiedzieć. A jest całkowicie szczery.
Action.
Mogę kontrolować moje decyzje, czyli wcale nie używam tego badziewia. Mogę kontrolować moje dzieci i one nie mogą używać tego badziewia. Prosto z mostu moje dzieci nie mogą tego używać.
Straight up, my kids are not allowed to use it. And this is a good point that everyone needs to understand, because I think even the people who realize Facebook is bad and they call it Spybook and they say, oh, they collect all your information.
A tą kwestię każdy powinien zrozumieć. Nawet ludzie, którzy wiedzą, że Facebook jest zły i nazywają Facebook szpiegbook i wiedzą, że Facebook zbiera wszystkie informacje o nas, mają rację.
That is true. Parker said they just want to keep you on there as long as possible so you'll give up as much information about yourself as possible, right?
Jak mówi Parker, chcą, żebyśmy spędzali jak najwięcej czasu na Facebooku, żebyśmy dali jak najwięcej informacji.
But he refers to himself as a hacker.
Ale nazywa on siebie hakerem i mówi, że haker jak ja wykorzystuje słabości ludzkiej psychiki.
He says a hacker like me is exploiting your psychology or whatever. But what does he really mean? He says it in a real strange way.
Ale co ma na myśli?
But he's a hacker.
Czyli jeśli jest hakerem, do czego on się tak właściwie włamuje, skoro wykorzystuje ludzką psychikę?
What is it that he's hacking if he's exploiting human psychology?
Exploiting vulnerability in, in human psychology.
Wykorzystujemy słabości ludzkiej psychiki.
You! He's hacking you!
Do ciebie, włamuje się do twojego umysłu i mówi to wszystkim naokoło.
And he's telling everyone that's what they do. They hacked us. And he's admitting it. It's pretty amazing, actually.
To szokujące.
You're not just giving something out to Facebook, you're also getting something back.
Nie tylko wrzucasz coś do Facebooka, ale dostajesz też coś w zamian.
That's how the feedback loop works.
Tak działa wspomniana pętla feedbacku.
So it's not just you're giving up all of your personal information, what you had for breakfast today.
Nie tylko dajesz wszystkie swoje osobiste informacje, łącznie z tym, co miałeś dzisiaj na śniadanie, ale dostajesz coś w zamian.
Something else is coming back to you.
I to jest właśnie programowanie.
And that's the programming. A lot of people are unaware of how programming works or why they call it programming.
Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, jak działa programowanie i dlaczego nazywają to programowaniem. W jednym z
In one of the first